Czy kiedykolwiek próbowałeś strzelać do celu z zamkniętymi oczami? Bez jasno określonych celów Twój projekt może skończyć się właśnie tak. Chaotycznie i bez efektów. Definiowanie celów to pierwszy krok do sukcesu. Cele powinny być SMART, czyli specyficzne, inaczej mówiąc konkretne, mierzalne, osiągalne, realistyczne i terminowe. Na przykład zamiast zbudowanie domu, cel SMART brzmi: zbudowanie jednorodzinnego domu o powierzchni 150 m2 w ciągu 12 miesięcy z zachowaniem budżetu 500 tysięcy złotych. Jasne cele pomagają utrzymać zespołowi właściwą drogę i motywują do działania. Pamiętaj, cel to Twoja gwiazda polarna w podróży projektowej.